Jest w niebie ktoś, kto bardzo kocha mnie. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Jest w niebie ktoś, kto strzeże mnie co dzień. Ojcze tatusiu, to ty prowadzisz mnie. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Jestem twoim dzieckiem, dlatego śmieję się. Ojcze tatusiu, dziękuję ci, bo wiem o wielkiej twej miłości do mnie. O wielkiej twej miłości do mnie.
Witajcie, kochane dzieciaki. Szykuje się nam dzisiaj bardzo ciekawy odcinek w komnacie językowej. Ciocia Kami ma takie piękne pomysły, że ja się bardzo chętnie uczę wszystkiego, czego nie umiem od niej. Ona ma fantastyczne pomysły. I dzisiaj będziemy chcieli w komnacie i w takiej chmurze języka angielskiego przyjrzeć się naszym uczuciom. Bo czasem to tak jest, że na przykład coś nas bardzo zezłości i chcielibyśmy tą złością ogarnąć cały świat, a nie warto. Uczucia są piękne, są ważne, są codziennie w naszym życiu. Warto o nich pamiętać, warto je sobie ponazywać i chyba dzisiaj ciocia Kami to zrobi, tylko że ona to zrobi po angielsku. Ciekawe, kogo zaprosiła do komnaty. Ja pójdę, zaraz zobaczę. I pamiętajcie, dzieciaki, jeszcze jedną rzecz, bardzo ważną, że mocno kochamy naszych rodziców, ale nie zawsze tak czujemy, prawda, że ich kochamy, ale bardzo mocno ich kochamy. I oni nas bardzo mocno kochają. Pan Bóg nas bardzo mocno kocha i warto o tym pamiętać. Idąc za naszą pamięcią, powtarzać sobie o tym, że ja mogę zawsze kochać, mogę przebaczać i że jestem bardzo kochany. To jest niezmienne. Pan Bóg nas bardzo mocno kocha. Idę teraz zobaczyć, czego my się nauczymy z ciocią Kami i z jakimś gościem. Wszyscy pamiętajcie o lajkowaniu, żebyśmy dotarli do miliona domów najpierw, potem dwa miliony. Idziemy do cioci Kami.
Cześć dzieciaki! Dzień dobry, dzień dobry. Muszę wam powiedzieć, że bardzo spodobała mi się ta komnata, w której zazwyczaj działa ciocia Malwa i dzisiaj ja i mój gość również siedzimy sobie na tej pięknej białej chmurce, zastanawiając się nad tym, jak my się dzisiaj czujemy. I jestem ciekawa, no właśnie, właśnie, nasz gość już się pomału pojawia.
Cześć.
No, witajcie, kochani. Jestem ciekawa, właśnie chciałam powiedzieć, że jestem ciekawa, czy zgadniecie kto to, ale już wiecie.
Ja się już, ja się już boję. Mam mówić, jak się czuję?
Tak, ale podobno jezuici właśnie uczą na rekolekcjach, że się mówi o tym, jak się czuje.
Ale nie do kamery.
No tak, ale to tak...
Ja rzadko mówię komuś, jak się czuję. Zawsze mówię dobrze, tak jak po angielsku się mówi, zawsze dobrze.
<laughs> Że I'm fine, thank you, po prostu.
Tak.
No właśnie, a my dzisiaj chcemy porozmawiać o tym, jak naprawdę się czujemy. Nie tak, żeby kogoś zbyć, a dobrze, dobrze, a tak naprawdę wcale dobrze nie jest. Bo tak też bywa czasami, że wcale dobrze nie jest.
I tak, że będziemy to opisywać?
Będziemy, może bez jakiejś takiej psychoanalizy głębokiej, ale będziemy mówić o tym, jak się dzisiaj czujemy.
Hmm.
I czasami, jak człowiek nie wie, jak się czuje, to pomagają mu różne takie pomoce obrazkowe, bo ja w ogóle lubię obrazki bardzo.
Ja też.
No to cudownie. I ja dzisiaj z takiej jednej gry, którą mam w domu, przygotowałam kilkanaście obrazków, które mogą nam pomóc powiedzieć o tym, jak się czujemy. I w ogóle takie pytanie, jak się czujesz, to po angielsku można zadać na kilka sposobów. Bo tak jak ojciec Remi powiedział, że mówię, że I'm fine, thank you, to jest odpowiedź na pytanie how are you? How are you? To jest I'm fine, thank you i do widzenia i wszyscy w ogóle czują się świetnie. Ale jak już chcemy kogoś dopytać, jak się tak naprawdę, naprawdę czuje, to warto zapytać, how do you feel?
Ja myślę, że będzie how do you really do?
<laughs> Nie, how do you really... A, no może też tak, oczywiście, słuchajcie, w ogóle nie ma złych odpowiedzi po angielsku. Jeżeli tylko się dogadamy, to myślę, że sukces został osiągnięty. Ale żebyśmy tak naprawdę dobrze zapytali, poprawnie, jak się ktoś czuje, to zapytamy, how do you feel?
How do you feel? Nie what do you feel, tylko how do you feel.
No właśnie. E, what do you feel to byłoby co czujesz? What do you feel? I wtedy odpowiadamy rzeczownikami, czyli I feel love, odczuwam miłość, I feel hunger, odczuwam głód.
Ale ciocia jest mądra, nie?
A ja chcę wiedzieć, jak się czujesz. Czyli na przykład jestem szczęśliwy, smutny, samotny się czuję, albo dzielny, albo how do you feel?
Czyli how do you feel?
How do you feel?
How do you feel?
I zobaczcie, mamy tutaj całą taką e, plejadę obrazków i te obrazki wybieramy na zasadzie skojarzenia, czyli patrzę na coś i mówię sobie, że czuję się tak i tak, bo widzę, co na tym obrazku jest. I ja powiem wam, że ja już mam parę pomysłów, jakbym mogła powiedzieć, że się czuję, wybierając takie obrazki, ale może zaczniemy od tego, że ja zapytam ojca Remiego. Remi, how do you feel today? I Remi coś wybierze i nam trochę o tym opowie.
To ja bym wybrał. Tu jest bardzo dużo różnych możliwości, ale w tym momencie to, to tutaj są dwie osoby.
Tak. Mhm.
Jedna już trochę kopci, a druga świeci. I tak się czuję przy cioci Kami, że ona tutaj tak świeci, taka mądra jest po prostu.
Mhm.
A ja tak dogasam z boku, ale próbuję jakoś, próbuję. Tak się czuję.
Słuchajcie, najważniejsze, że humor nas nie opuszcza. Dobry, ja myślę, że to jest bardzo ważne. Ale jakbyś to powiedział, jakie, jakiego przymiotnika byś użył, jakiego określenia, że czuję się jak? Że jestem zmęczony, albo że jestem taki, no nie wiem, śpiący, albo że jestem, no jaki? Jakbyś miał powiedzieć, że I feel, jak? Jak byś się czuł?
Ja się przy ogniu czuję szczęśliwy.
No dobrze, no to dla ojca Remiego ta karta oznacza, że jest szczęśliwy. No to powiemy sobie I feel happy.
I feel happy.
I feel happy. Ale dla tych, którzy znają słówko happy, wprowadzimy sobie słówko radosny. I feel joyful.
I feel joyful.
I ci, którzy byli z nami tydzień temu, pamiętają, że Maryja przyczyna radości to był cause of joy. Więc jak jesteśmy radośni, to jesteśmy joyful.
Joyful. I'm joyful.
Joyful. No właśnie, you are joyful. Słuchajcie, to pójdźmy teraz w drugą stronę. Remi, może ty byś chciał y, mnie o coś zapytać?
Tylko, ty, tylko tę kartę trzeba na pół przedrzeć i zamienić miejscami, ale tak reszta pasuje.
No. <laughs> To może na razie nie będziemy przedzierać kart, ale teraz Remi, możesz ty mi zadać pytanie i ja będę musiała tutaj ci odpowiedzieć.
Yy, Kami, how do you feel?
How do you, how do I feel? I ja mogę sobie zadać takie pytanie, siedzę i tak myślę, żeby dojść do tego, jak ja się czuję. How do I feel? How do I feel? How do I feel? I ja nie mam w ogóle najmniejszego problemu z wybraniem, jak się czuję. I feel very hungry.
I feel very hungry.
Bo very hungry. Ja jestem bardzo głodna, bo można mieć takie uczucia, e, można powiedzieć takie, wiecie, że czujemy coś, że mamy jakiś nastrój, albo jakieś nastawienie, albo ciało nam daje do zrozumienia, że coś potrzeba mu. No i I feel very hungry today.
Kami, but there is a chicken on the table.
Tak?
It is awful.
Well, there is chicken. Chicken is awful. Hmm, ciekawe. Czy wy też uważacie, że chicken jest no niesmaczny za bardzo? Chicken is awful?
Yes.
You don't eat meat?
At all.
O matko, zobaczcie. Kolejna, kolej, kolejny kamyczek do układanki o informacji, jakie mam ojcu Remim. Ojciec Remi nie je mięsa. Tak.
Ale dzieci powinny jeść mięso.
Dopóki jeszcze tak się rozwijają, to potrzebują. Czyli I feel very hungry. I feel very hungry. Dobrze, to Remi, czy jest tu jeszcze jakaś karta, która jeszcze coś dzisiaj nam mówi o tym? How do you feel today? Jak ty się dzisiaj czujesz?
Mi dzisiaj tak z tych wszystkich jeszcze jak patrzę, to trochę towarzyszy chyba to.
Mhm, mhm, mhm. O, jaka ciekawa karta.
Waleczny taki się czuję, ponieważ dzisiaj wieczorem mam spotkanie we wspólnocie Zwiastowanie, mam powiedzieć też kazanie i potem konferencję na temat psalmu.
Mhm. Mhm.
I taki się czuję wtedy, że to będzie troszeczkę walka, walka ze smokiem, który będzie mnie zniechęcał, abym to mówił tak smutno, a czuję się taki wezwany do walki, waleczny.
Mhm. Mhm. Wow. No to można powiedzieć, że I feel brave. I feel brave.
I feel brave, ale brave to odważny, dzielny.
Brave, czyli taki dzielny. Dzielny, odważny, tak.
A waleczny?
Tak.
No właśnie, widzisz, nie, bo faithful to byłby wierny, a od fight to w ogóle nie będzie od fight w tym momencie.
Faithful? Hmm.
Waleczny to nie będzie fight. Ja bym powiedziała, że brave, bo brave to jest taki, który się nie boi stanąć do walki.
Brave. Okay, I feel brave today.
Brave, bardzo dobrze.
Before this mass and uh, this conference, I feel brave.
Very good. A wszystkie dzieci, które już znały słówko brave, mogą nauczyć się słówka courageous, bo to jest od słówka courage, czyli odwaga.
Courageous.
Courageous. Powiemy sobie razem.
I feel courageous.
I feel courageous.
I feel courageous.
Brawo! Zobaczcie, już mamy cztery słowa. To teraz myślę, że możemy sobie powiedzieć, jakie jeszcze inne uczucia w ogóle możemy mieć. Tak mi się wydaje.
Kami, how do you feel today?
Tak? No właśnie. Okay. Uh, today I also feel very sleepy. I also feel, look, this guy is sleeping here. His eyes are closed. He's got a pillow there, I think, or not. Yes, there is a pillow. I feel sleepy today.
As always.
<laughs> No, only today. I feel sleepy today. Dzieciaki, jak ktoś jest śpiący, powtarza ze mną. I feel sleepy today.
I feel sleepy today.
Yes. A ci wszyscy, którzy znają słówko sleepy, mogą się nauczyć słówka exhausted. Exhausted to jest taki wykończony, wyczerpany, wypompowany, wymęczony.
To zawsze mówimy po W F-ie i po dobrym sporcie.
Tak, tak jest. I feel exhausted.
I feel exhausted. I po myciu naczyń też wtedy jesteśmy exhausted i po, i po wyrzuceniu śmieci.
Super. I po odkurzaniu mieszkania. Oczywiście. I feel exhausted.
Exhausted.
Super. Myślę, Remi, że fajnie by było, jakby każdy z nas, każde z nas wybrało jeszcze po trzy karty, żebyśmy dzieci nauczyli jeszcze sześciu słówek, takich, które będą opisywały uczucia.
Dobrze.
Dobra, każdy z nas wybiera, a wy, moi drodzy, możecie coś narysować albo popatrzeć na to, co my wybieramy i też później stworzyć własne karty, które mówią o waszych uczuciach.
Dobrze.
Ja już mam trzy.
Ty już masz trzy?
Tak. Je.
A ty jesteś szybka w wybieraniu.
Tak, bo ja po prostu nie lubię przedłużać.
Nie lubisz przedłużać.
Tak.
No ja wybrałem dwa łatwo, a, a, a czemu nie wybrałaś tego?
Słuchajcie. Tak, ale, ale zobacz jeszcze, co tam... Yy...
Wybuchowy to dzisiaj, nie?
Nie, nie. Ja mam jeszcze inne pomysły dla dzieci.
Albo sleepy, albo wybuchowy.
Tak, ale może jeszcze coś ci pasuje.
Yy,
Dzieci, słuchajcie, to nie jest takie proste właśnie.
no to jest trudne powiedzieć, jak się czuję.
Mhm. Ale jak mogą dzieci się czuć? To nie musi być, że ty akurat dzisiaj.
Dobrze.
O, to zobaczcie, zaczniemy od ojca Remiego w takim razie. Jakie mamy tutaj trzy karty i powiedz mi, jakie uczucia ci towarzyszyły?
Wybrałem, wybrałem w takiej kolejności. O, czekajcie.
Dobrze, o, o, tak.
O.
To powiedz, to z tymi płomykami, to co byś chciał powiedzieć dzieciom?
Napełniony Duchem Świętym.
Wow, no to jest filled with Holy Spirit.
Filled with Holy Spirit.
Tak jest, to jest filled with Holy Spirit.
Filled with Holy Spirit.
Czyli jakbyśmy całym zdaniem mieli powiedzieć, Remi, how do you feel today?
I feel full of the Holy Spirit.
Też tak można powiedzieć. Widzicie, ojciec Remi robi bardzo ważną rzecz, że jak nie pamięta jednego sposobu, to wymyśla drugi. I to jest bardzo potrzebne, jak się chce być poliglotą. I feel full of Holy Spirit. I feel full of Holy Spirit.
I feel full of Holy Spirit. Albo I feel filled of by with?
With, <laughs> with Holy Spirit.
Nie by? Też mogę, czy nie?
Możesz.
Tak?
Tak.
I feel filled with Holy Spirit.
Tak. Brawo.
Drugie, to czuję się dzisiaj wezwany do rzeczy ważnych, do rzeczy trudnych.
Tak, no właśnie, taka dziewczynka. Aha. I feel called uh, for difficult things. Called for difficult things.
I feel called for the things.
Called for difficult things.
I feel called for difficult things.
For difficult things. Ale ojciec Remi nam podniósł poprzeczkę. My tu sleepy, hungry, a tu naprawdę, słuchajcie, idziemy w stronę bycia fantastycznymi poliglotami.
I jeszcze jedno. Czuję się w strumieniu światła.
Wow. To jest trudne. Czekajcie, potrzebuję trzy sekundy, żeby się zastanowić.
Tak jak w strumieniu miłosierdzia
Czuję się... E, mhm, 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 mhm.
albo w strumieniu światła.
In the stream of light.
To nie czuję, nie czuję się oświecony.
Nie, że oświecony. Dobrze, ale mogę, możemy powiedzieć, że stoję w strumieniu światła, bo tak będzie lepiej.
Tak.
I stand in the stream of light. I stand.
I in the stream of light.
Tak. I stand albo I'm standing in the stream of light.
I st- I'm stand, I'm standing in the stream of light.
Wow, ale to musimy powtórzyć z dziećmi, bo ty miałeś trudne rzeczy. Czyli czuję się napełniony Duchem Świętym. I feel full of Holy Spirit.
I feel full of the Holy Spirit.
Of the Holy Spirit. Czuję się wezwany do rzeczy ważnych. I feel called for difficult things.
I feel called for the difficult things.
I czuję się, stoję w strumieniu światła. I'm standing in the stream of light.
I'm standing in the stream of light.
I ja muszę wam powiedzieć, że po tej...
And Jesus is my light.
Jesus is my light. A ja muszę wam powiedzieć, że po serii z ojcem Remim I feel exhausted. W ogóle, żeby wykorzystać słówko, które już było. Brawo, fantastyczne, fantastyczne masz pomysły w ogóle, takie złożone i wieloaspektowe, bo ja wybrałam takie prościutkie, więc ci, którzy są exhausted, teraz mogą ze mną coś...
Ciocia, ciociakami mnie trochę chwali, żebym zapłonął, wiecie?
Tak, oczywiście, żeby ta świeczka tak zyskała płomyk.
Troszeczkę się odpaliła.
Oczywiście. A ja mam, słuchajcie, takie trzy karty, bo nie zawsze towarzyszą nam super miłe uczucia. Niektóre uczucia są niemiłe, są ważne i potrzebne, ale niemiłe. Pierwszym takim uczuciem, które mi się kojarzy z tą kartą, jest poczucie samotności. I czasami tak jest, że czuję się taka trochę sama, samotna. I feel lonely.
I feel lonely. Powtórzymy sobie? I feel lonely.
I feel lonely. Ale można też powiedzieć I don't feel lonely.
Oczywiście, no. Można tak powiedzieć. I don't feel lonely. Oczywiście, że tak. Bo właśnie, ja właśnie miałam, jak najbardziej.
Czyli nie czuję się samotny. I też używamy tego słówka.
Ja właśnie miałam powiedzieć, że tak naprawdę nigdy nie jesteśmy samotni, tylko czasami trochę tak to czujemy, jakbyśmy byli. So I feel lonely albo I, I don't feel lonely.
Ale wy... I don't feel lonely. Wystarczy czasem podnieść głowę do góry, uśmiechnąć się do Pana Jezusa i już nie będziecie się czuli samotni.
Mm-mm. I don't feel lonely. Następne, e, następne słówko to jest I feel scared, bo czasami mamy takie sytuacje, w których się trochę boimy. I feel scared. I feel scared.
I feel scared.
Ale znając ojca Remiego, to on powie zaraz, że możemy też powiedzieć I don't feel scared.
I don't feel scared.
No właśnie. I don't feel scared.
I, a niektórzy nawet powiedzą I never feel scared.
Niektórzy powiedzą, nigdy się nie boję. Ale przeciwwagą do scared było takie coś fajnego, co ojciec Remi wybierał z tym smokiem.
Brave.
No właśnie, że I feel brave. I don't feel scared. I feel brave. A pamiętasz to trudne słowo dla zaawansowanych? Odważny?
Nie.
Courageous.
Courageous.
I feel courageous.
Courageous.
Tak jest. I ostatnie słówko, które na pewno wszyscy znają, ale mogą sobie przypomnieć, to jest słówko sad, czyli smutny. Czasami są takie dni, że czujemy się smutni i to jest ważne, żeby o tym powiedzieć na modlitwie, bo Duch Święty może ten smutek przemienić w radość. I feel sad.
I feel sad.
Albo I feel joy.
I feel joy.
I don't feel sad. I feel joy.
I don't feel sad. Wiecie co, ja mam wrażenie, że nawet takie doświadczenie, że Duch Święty zawsze przemienia smutek w radość.
Tak.
Nie, że czasem może, bo mu się zechce, tylko jak nam się zechce go poprosić, to zawsze zamienia smutek w radość.
Mhm. Tak. Tak. Jak najbardziej.
Nawet jest taka piękna piosenka, którą śpiewają Mocni w Duchu. Smutek zamieniam w radość.
Smutek zamieniam w radość.
I tak robi z nami Pan Jezus.
Tak jest. Dzisiaj mieliśmy bardzo, bardzo, bardzo dużo angielskiego. Były proste słówka dla najmniejszych krasnali, ale też takie dla bardzo, bardzo zaawansowanych. Dlatego mam nadzieję, że każdy ma poczucie, że czegoś się dzisiaj z nami nauczył.
Było wezwanie, prawda?
Było wezwanie.
Dokładnie.
A ja jeszcze chciałabym wszystkim życzyć po dzisiejszym odcinku, żebyście się czuli tak jak ten wulkan. O, żebyście y, po prostu tryskali energią i żeby każdy mógł powiedzieć I feel energetic. Mam dużo energii.
Ale nie jestem wybuchowy.
Nie jestem wybuchowy. I feel energetic.
I feel energetic.
Tak jest. Ingo, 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 czy tobie któreś z tych uczuć przypadło jakoś tak bardziej e, do serca i mogłabyś nam powiedzieć, jak ty się dzisiaj czujesz?
Jestem, jestem.
How do you feel today?
I feel joyful because of you.
A.
O, jak miło.
And I feel joyful because of Nadia. And I feel joyful because of you children.
O.
Nie no, Inga ma tyle powodów do radości, że jestem w szoku. Brawo!
Bo Inga jest napełniona Duchem Świętym.
Czyli?
He, she's filled by, uh, with Holy Spirit.
Tak jest. Filled with Holy Spirit. Brawo.
Dzisiaj jest nasze spotkanie dosyć trudne. Usłyszałam, że były bardzo proste wyrazy, ale były też trudne, ale o to właśnie chodzi.
Tak, tak. Mhm.
Jak wchodzi się na szczyt jakiejś wspaniałej góry, to czasem jest łatwo, a czasem są trudne fragmenty i też tam trzeba podejść. Więc dzisiaj chyba ten odcinek trzeba sobie włączyć przynajmniej trzy razy.
Mhm.
Ja do tego zachęcam.
I zdecydowanie, a szczególnie na tym fragmencie, gdzie ojciec Remi mówił o takich ważnych rzeczach, które można czuć, kiedy się modlimy albo mierzymy z różnymi duchowymi sprawami. To bardzo ważne.
I na koniec oczywiście się pomodlimy.
Ja już, Tak, ja już wiem, czemu chłopcy nie mówią o uczuciach, bo jak mówią, to jest zawsze skomplikowane.
To taka dość swobodna teoria, którą pozostawimy bez komentarza.
Teraz się pomodlimy.
<laughs> Tak.
O Ducha Świętego, O odwagę.
Tak. Żebyśmy płonęli, jak świeca.
Żebyśmy byli zawsze w świetle.
Żebyśmy tryskali energią Bożą, taką, wiecie, do działania.
I teraz to, co wybrała ciocia Kami, żebyśmy nie.
tak. Tak.
Nie bali się.
Nie byli samotni.
Nie byli samotni i nie byli smutni.
A ten z misiem, o, jest. I żebyśmy nie byli smutni.
Dobrze.
Tak.
W imię Ojca. Przepraszam bardzo. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Dobry Jezu, dziękujemy Ci za ten odcinek, za wszystko, czego się nauczyliśmy i chcemy Cię teraz prosić, żebyśmy byli zawsze pełni Ducha Świętego, żebyśmy zawsze byli odważni do podejmowania różnych zadań. Prosimy Cię, Boże, żebyśmy byli w Twoim świetle. Ty jesteś naszym światłem i chcemy zawsze być blisko Ciebie.
Żebyśmy jeszcze też mieli dużo energii do Bożych spraw i płonęli jasnym światłem, jak ta świeca.
Nie chcemy się bać.
Być smutnymi.
Być smutnymi, nie chcemy się bać i nie chcemy być samotni, ale zawsze z Tobą i o to Cię prosimy z całego serca. Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
Proponuję, żeby teraz pomodlić się teledyskiem Smutek zamieniam w radość. Świetny teledysk, śpiewa ciocia Inga i zespół Mocni w Duchu. Tutaj sobie kliknijcie i będziecie od razu mieli ten teledysk.
I oczywiście, kochani, lajkujemy nasze filmy.
I subskrybujemy. Pa, pa.
Pa, Pa.
Do zobaczenia.